Stanisław Gibadło po zwycięskiej walce na gali Tymex Boxing Night 14, trudna strasznie nazwa, ale ty urodziny chyba obchodzisz w ogóle.
No dzisiaj urodziny.
Gratuluję. Czego ci życzyć, powiedz?
Szczęścia i wygranych walk i cieszenia się życiem po prostu, bo to jest najważniejsze, szczęście w życiu, bo jak jest szczęście, to jest zdrowie, jest uśmiech i tego trzeba sobie życzyć i wszystkim.
Widziałem zapowiedź twojej walki, taką swoim udziałem, tam wspominałeś o tym, że po pierwsze to rywal to zero straci w rekordzie, raz, dwa właśnie, że sobie zamierzasz ten prezent urodzinowy sprawić. No wszystko się potwierdziło.
Wszystko się potwierdziło, tak jak mówiłem, dobrze się przygotowałem, naprawdę się przyłożyłem i ja tak jak mówiłem, jeżeli jestem przygotowany, to wiem, na co mnie stać, wiem, że mogę zrobić sporo. Jestem po prostu z siebie zadowolony, sprawiłem sobie udany prezent i dzień trwa dalej, trzeba kontynuować to po prostu, wesołe.
Czy ja gdzieś tam widziałem dobrze, że troszkę się zmieniło coś, jeśli chodzi o twoje przygotowania, o twój sztab? Nie. Czy to mi się tylko wydawało?
Tak, troszkę się zmieniło. Tak mówię, tam jak wiadomo, zmiany są czymś naturalnym, zmieniło się i tak jak mówię, nie zmienialiśmy niczego nadzwyczajnego, ale po prostu czujemy się wspólnie bardzo dobrze, żartujemy, cieszymy się tym treningiem, cieszymy się sobą i to jest najważniejsze.
Dzisiejsza walka, no też się po niej cieszysz, ale tam, no właśnie, były jakieś takie trudniejsze momenty w tym dzisiejszym pojedynku?
No w zasadzie mam nadzieję, że do nich nie dopuściłem, wiadomo, to jest boks. Gdzieś tam czasem coś się dostanie, jest to nieuniknione, ale nie było czegoś takiego, żebym zachwiał się czy coś, było okej, głowa jest cała, nie szamoczę się tam, że tak powiem.
Nie szamoczę się, to sześciorundowy pojedynek, nie pierwszy w twojej przygodzie z boksem.
Nie, to już trzeci w sumie, w piątej walce już mój trzeci sześciorundowy pojedynek, także dosyć szybko to idzie, no z czego jestem zadowolony.
No właśnie, jak te sześć rund, jak odbierasz to wszystko? Już czujesz jakiś trochę większy dystans, już jesteś gotowy, jak czujesz?
Ja powiem szczerze, dosyć dobrze kondycyjnie zawsze się czuję, tym bardziej, że teraz zszedłem z wagi i to jest taka moja docelowa waga, dobrze się w niej czuję i dobrze się czuję. Tam wiadomo, są rzeczy do poprawienia, ale generalnie czuję się dobrze kondycyjnie na pewno.
No właśnie, wspomniałeś o tym, że zmieniłeś kategorię wagową. To co o tym zadecydowało przede wszystkim? To, że właśnie lepiej się czujesz w tej kategorii, czy gdzieś tam jakieś próby, coś szukanie, jak to było?
Nie, to była moja generalnie docelowa waga, tylko gdzieś tam z powodu, wiadomo, jest rynek jaki jest i brało się też w kategoriach wyższych, ale nie, zdecydowanie że gorzej się czułem, a tutaj zdecydowanie.
To przypomnijmy tylko, jaka ta twoja waga jest.
72 600 to jest waga średnia dokładnie, tak?
Waga średnia, no właśnie. I w tej wadze średniej zamierzasz pozostać?
Tak, zdecydowanie tak.
I w boksie.
I w boksie. No chyba, że nie wiadomo, że tak jak mówię, życia nie zaplanuje się, nie wiadomo co będzie, ale na razie zdecydowanie boks.
Zdecydowanie boks. No właśnie, ten boks, który tutaj dziś oglądamy, to też kilku młodych, zdolnych, utalentowanych zawodników.
Gala, Tymex, czy ty zamierzasz z tym promotorem dalej pozostać? Jak to wygląda?
Nie no, jestem bardzo zadowolony. Tymex też na pewno nie daje boomobicia. Wydaje mi się, że te walki są ciekawe i tak starają się promotorzy, wydaje mi się, robić, żeby te walki były takie powiedzmy 50-50, wiadomo, żeby było to widowisko, a nie, że wchodzi pierwsza runda knockout, dziękuję, nie? Tylko to w miarę jest tego boksu trochę na tych galach.
Tego boksu trochę na tych galach jest. A tak zapytam cię z ciekawości, Fame będziesz oglądał MMA? Nie będziesz, dobra, ja też nie będę. Dobra, to zostawiamy temat.
W ogóle nie śledzę niczego, żeby w jakiś żaden sposób po prostu tego nie napędzać po prostu.
Nie napędzać, no i bardzo dobrze. To wróćmy do pięściarstwa, wróćmy do tego, co z tobą dalej teraz w takim razie, bo mówi, że chyba tutaj z tymi promotorami to uda się dalej współpracować. Mówi, że chciałbyś. Jakieś plany już masz na kolejny występ?
No coś, no, <laughs> chciałbym jak najszybciej zaboksować, wiadomo. Jest teraz sytuacja taka jest, że nie możemy się nawet być pewni następnego dnia tak naprawdę, bo wiemy, jak wygląda sytuacja w Polsce i gdzieś na świecie. No trudno, to jest niezależne od nikogo.
Nie wiadomo nawet, jak święta będą wyglądały.
No niestety, niestety, ale mam nadzieję, że jak najszybciej zaboksujemy coś, no i że będzie dobrze po prostu, będziemy się tym cieszyć.
Jak te przygotowania w tym trudnym czasie u ciebie wyglądały?
Nie, teraz było bardzo fajnie, bardzo fajnie. Miałem tu trenera z Krzyśka ode mnie, też jeździłem do Damiana Durkacza tam z panem Ireneuszem Przywarą, tak? I ogólnie jest bardzo fajnie, przepracowaliśmy z Krzyśkiem pierwszy etap bardzo mocno siłowo i kondycyjnie, a gdzieś tam boksersko fajnie z Damianem współpracowałem, bo on właśnie przygotowywał się do Mistrzostw Polski, gdzie wczoraj właśnie zdobył Mistrzostwo Polski i fajnie mogliśmy tak razem tak naprawdę na wysokich obrotach pracować, tak? I zobaczymy, jak to dalej będzie.
No to czas podzielić się tortem teraz, między innymi z tymi, którzy pomogli ci tutaj dzisiaj wygrać.
Tort, tort i coś, żeby dobrze się spało, nie?
Żeby się dobrze spało. A co dobrego jest na sen, powiedz?
Na sen? Piwo, polskie piwo, nie? <laughs>
Tort i polskie piwo, proszę bardzo, jaki piękny zestaw. Taki będzie rzeczywiście?
Nie, no zobaczymy, tak? Jestem teraz trochę zmęczony po walce, więc pewnie jedno piwo i pójdę spać, ale oby tak, oby po prostu dobrze się spało.
Oby się dobrze spało. No i oczywiście jeszcze raz życzę wszystkiego dobrego w takim razie. Jak powiedziałeś, udanych walk, zwycięstw.
Szczęścia, przede wszystkim szczęścia. Wszyscy bądźmy uśmiechnięci w tym trudnym czasie, to jest najważniejsze.
To jest najważniejsze. A najbliżsi co, będą dzisiaj z tobą?
Najbliżsi, no, oglądali właśnie synek, który się niedawno urodził, no i żonka tam z rodzicami, no i cała rodzina moja duża zresztą też, także...
No to proszę, wsparcie się.
Brat jest tutaj na miejscu razem z teamem, także...
Czyli wsparcie się przydało.
Tak, brat niedługo walczy, też chciałbym zaznaczyć, bodajże 18 grudnia, także śledźcie też jak najbardziej.
To razem jesteście taką bardzo mocną pięściarską jakąś tutaj rodziną.
Tak wyszło, brat tak samo 0 w rekordzie i też na pewno tak zostanie po następnej walce.
Dobra, trzymam za słowo. Dziękuję bardzo.
Tak jest, dzięki bardzo.
Dziękuję.